Okej, no to dziękujemy za bardzo miłą opinię po pierwszym naszym odcinku.
Bang!
Damn, nie ma co. Było naprawdę dużo listów, dużo telefonów.
Kochani, jesteście wspaniali, piszecie do nas na priv.
Dziękujemy za te wszystkie miłe słowa, aczkolwiek nie mamy jeszcze obrączek, ale w tym roku to się zmieni, więc niestety musimy...
Tak. Wybaczcie, że na wszystkie wiadomości nie odpowiadamy, ale z tego masa.
<laughs> Także zaczynamy dzisiaj odcinek nieruchomościowy, ponieważ zajmujemy się i finansami, i nieruchomościami. To są dwa nasze takie główne kanały, dwie rzeczy, którymi głównie się zajmujemy. I dzisiaj mamy Tomka, eksperta nieruchomościowego.
Dzień dobry, Tomasz Kowalski, dzień dobry.
Podstawowe pytanie, które no, przy piwie, przy innych alkoholach, przy wszystkich spotkaniach, obojętnie kogo nie spotkałem na ulicy, to każdy zadaje pytanie: Panie Karolu, kiedy nieruchomości stanieją?
Nigdy! Musimy sobie odpowiedzieć przede wszystkim na pytanie, co składa się na cenę nieruchomości. Są trzy główne rzeczy. Pierwsza z nich to jest cena gruntu. Druga z nich to jest koszty budowy. I trzecia z nich? Nie. Pierwsza z nich to jest cena gruntu. Druga rzecz to są koszty materiałów. I trzecia rzecz to jest robocizna, czyli koszt wykonawstwa. I patrząc na to, co się dzieje na rynku, próżno szukać, żeby któryś z tych obszarów nagle spadł, żeby cena tego spadła. No bo tak, grunty nie są z gumy. Tych gruntów jest coraz mniej. Bardziej pożądane grunty mają wyższą cenę. Musimy być tego świadomi, że żeby znaleźć ciekawy grunt pod budownictwo mieszkaniowe, na ten moment ciężko znaleźć taki, który będzie, mówiąc wprost, tani, na tyle tani, żeby nie trzeba było go uwzględniać w kosztach całego projektu. Drugą rzeczą to są koszty materiałów. Tych materiałów z racji tego, że popyt jest nadal bardzo duży, no ciężko gdzieś tam, żeby ceny tych materiałów spadły, no bo jeżeli, jak to się mówi powszechnie, żre, no to <laughs> ciężko, żeby ktoś obniżał cenę, raczej w drugą stronę.
No i trzecia rzecz, cały czas brakuje ludzi do pracy. Gdzieś tam czytałem analizy, które mówią, że gdyby dzisiaj przyjechał autokar, który miałby ze sobą 200 tysięcy ludzi na rynek pracy, na rynek budowlany pracy, to wszyscy oni otrzymaliby pracę. Tyle brakuje ludzi. To jest, można powiedzieć, że miasto już takie normalnych rozmiarów. Czyli mamy ewidentnie braki i szczerze nie znam odpowiedzi na to pytanie, aczkolwiek patrząc od strony logicznej, to ciężko szukać, żeby te ceny jakoś w najbliższym czasie drastycznie spadły. Jeszcze tutaj dopowiem, a propos spadków cen, to czytając ostatni raport, który otrzymałem z NBP na temat Bydgoszczy, tego co się dzieje w Bydgoszczy, to był raport rok do roku, październik do października, październik 2018 do październik 2019 na koniec zeszłego roku, to ceny mieszkań w Bydgoszczy poszły do góry o 18%. Czyli patrząc na to, co się działo przez ostatnie rok, 2 lata, ja mogę tylko sugerować, że pewnie ta sytuacja zwolni, wyhamuje i pewnie ceny mieszkań będą gdzieś tam szły proporcjonalnie z inflacją, ale już takich długich, dużych skoków nie będzie. To też gdzieś tam mówią o tym inne przesłanki, ale pewnie to nie jest materiał na tak krótki filmik. Także tyle. Ceny na ten moment raczej nie spadną.
Okej, dziękujemy bardzo. Mieliśmy mówić krótko, ale jednak nie wyszło.
Patrzcie na szkło, wiesz co chodzi.
<laughs> Ale rozumiem, wiesz. Mamy
To są pewne tematy, nie da się krótko odpowiedzieć.
tutaj ekspertów, którym płacimy od słowa, więc wypowiadałem się długo. Dobrze, to tak jak już jesteśmy przy cenach i tak dalej, no to kolejne pytanie naszych drogich słuchaczy. Widzę ogłoszenie mieszkania za przykładowo 300 tysięcy. Jakie do tego muszę doliczyć koszty, gdy chcę je kupić? W przypadku, nie wiem, rynku pierwotnego, jakie to są koszty,
To miało być inne pytanie.
a jakie przy rynku wtórnym?
A tak całkiem serio, no to oczywiście musimy rozgraniczyć ten zakup na rynek pierwotny i na rynek wtórny. Przy rynku wtórnym są trzy podstawowe rzeczy, z którymi pewnie się zmierzymy. Czyli pierwsza sprawa to jest taksa notarialna i koszty notariusza, które będą przy zakupie takiej nieruchomości. Drugą rzeczą, no i to jest gdzieś na poziomie około 1% wartości nieruchomości, taka taksa. Około mówię, bo w zależności u jakiego notariusza, jakie mam wynegocjowane stawki. My oczywiście jako Simple mamy najlepsze stawki. A miało nie być reklam, sorry. To jest taksa notarialna. Druga rzecz to jest PCC i to jest podatek od czynności cywilnoprawnych w Polsce, to jest 2%. No i niestety żyjemy, znaczy niestety, no super, że żyjemy w takim kraju, że jeżeli wydajemy pieniądze, no to to jest podatek od wzbogacenia. Jeszcze musimy za to podatek zapłacić, także To jest bardzo fajne i tutaj ustawodawca fajnie to wszystko zaplanował. I trzecią rzeczą, jaka się musi pojawić, znaczy musi, ona musi, nie musi. To jest, bardzo często występuje przy zakupie na rynku wtórnym, to jest prowizja pośrednika. No i tutaj średnio to jest około 2%, nie będę jakby głębiej w ten temat wchodził. No to są takie trzy podstawowe rzeczy, czyli 2% PCC, 2% prowizja pośrednika i około 1% taksa notarialna. To są koszty, z którymi musimy się liczyć i to są wszystkie koszty te, które przeważnie no, nie idzie skredytować, po prostu musimy mieć na to odłożone pieniądze. I to jest przy rynku wtórnym, przy rynku pierwotnym, czyli zakup od dewelopera. I tutaj znowu, jeżeli kupujemy z pośrednikiem, w większości przypadków na rynku bydgoskim pośrednik nie pobiera prowizji, bo jest wynagradzany od strony dewelopera. Często jest tak, że pośrednicy są po prostu zewnętrznym biurem sprzedaży i prowizji na rynku pierwotnym nie płacimy. Taksy notarialnej również nie przepraszam, taksy notarialnej, podatku PCC nie płacimy, ponieważ ten zakup już jest opodatkowany VAT-em w wysokości 8% i tutaj już drugi raz podatku nie nakładamy, chociaż moim zdaniem powinien być, no bo czemu by nie. Pewnie może ktoś to wymyśli i będziemy płacić <laughs> ten podatek. No i trzecia rzecz to jest taksa notarialna i tutaj w zależności, czy to jest zakup mieszkania, które jest w trakcie budowy, wtedy podpisujemy umowę deweloperską, tak zwana umowa przedwstępna zawierana u notariusza i w tym przypadku koszty są dzielone po połowie, czyli 50% ponosi kupujący i 50% deweloper, czyli średnio przy takim zakupie mieszkania za około 300 tysięcy, ta taksa notarialna w przypadku umowy deweloperskiej będzie pewnie na poziomie 1500 zł, czyli 750 po naszej stronie, 750 po stronie dewelopera i później jeszcze 100%, które ponosi klient kupujący przy umowie końcowej, czyli tej umowie, kiedy już się wybuduje budynek i zostanie przeniesiona własność w 100% na nas. Wtedy my już pokrywamy całość tej taksy i to jest gdzieś na poziomie znowu około 1%, czyli w granicach 3000 przy zakupie mieszkania za 300 tysięcy.
Super.
Myślę, że to było na tyle wyczerpujące, że
Tak, zdał pan. Tak, komisja egzaminacyjna mówi.
dziękuję.
No i co, na dzisiaj to wszystko.
Na dzisiaj tak, dawajcie suby, dawajcie lajki i kochani, jesteście wspaniali, dostajemy od was masę wiadomości, będziemy nagrywać dalej i w kolejnej serii będziemy robili unboxing paczek z AliExpress, także oglądajcie nas, będzie petarda.
Obserwujcie nas, lajkujcie i na pewno